W dobie globalnych zmian oraz rosnącego zapotrzebowania na czystą energię, to właśnie niezależność energetyczna staje się kluczowym elementem nowoczesnego życia. KSTAR BluePulse Series to innowacyjny magazyn energii, który łączy w sobie wydajność oraz bezpieczeństwo. Dzisiaj poznasz rozwiązanie, które zmienia sposób, w jaki korzystasz z energii. KSTAR BluePulse Series to rozwiązanie all-in-one, które łączy w sobie magazyn energii o pojemności sto lub dwieście kilowatogodzin. Cała praca układu polega na współpracy z falownikami hybrydowymi K C pięćdziesiąt D P, które umożliwiają bezpośrednie podłączenie modułów fotowoltaicznych z magazynem energii, co znacząco zwiększa sprawność przetwarzania energii oraz niweluje niepotrzebne koszty. Ale to nie koniec możliwości rozbudowy tego urządzenia, ponieważ za pomocą dedykowanej rozdzielnicy E M S jesteśmy w stanie połączyć aż dwadzieścia takich jednostek ze sobą, co umożliwia nam osiągnięcie aż czterech megawattogodzin pojemności. Wbudowana klimatyzacja wewnątrz urządzenia umożliwia jego montaż na zewnątrz. Jej główną rolą jest zadbanie o to, aby moduły bateryjne pracowały w optymalnej temperaturze oraz służyły nam przez długie lata. Firma KSTAR zadbała również o komfort pracy instalatorów, ponieważ całe to urządzenie trafia już do klienta z fabrycznie wbudowanymi modułami bateryjnymi, co znacząco powinno przyspieszyć cały proces montażu. Jeżeli wymaganiem inwestora jest dołożenie magazynu energii do już istniejącej instalacji fotowoltaicznej z falownikiem on-gridowym, to KSTAR jest do tego idealnym rozwiązaniem, ponieważ dzięki funkcji A C Coupling taka rozbudowa jest możliwa. Polski dział techniczny producenta umożliwia szybką pomoc w przypadku ewentualnych problemów z pracą instalacji czy pierwszej konfiguracji całego systemu. Po więcej informacji na temat tego rozwiązania zapraszamy do kontaktu właśnie z nami.